O tym, jak ważna jest profilaktyka, aby ustrzec się przed chorobami, nie trzeba przypominać nikomu. W miniony weekend w Wodzisławiu odbyła się Biała Sobota. Ta impreza miała na celu promowanie badań profilaktycznych wśród mieszkańców naszego regionu. Z roku na rok cieszy się coraz większym zainteresowaniem, a z badań korzystają już całe rodziny. Coraz częściej przychodnie organizują akcje promocyjne, podczas których można skonsultować się z lekarzem oraz przebadać. Jest to dobra okazja, aby przypomnieć sobie, jak ważne jest zdrowie, by móc cieszyć się pełnią życia. Akcja została zorganizowana w dzień wolny od pracy, aby każdy mógł skorzystać z badań. Do dyspozycji klientów byli lekarze specjalizujący się w każdej najważniejszej dziedzinie. Przychodnie odwiedzali także rodzice, którzy uczą swoje dzieci, jak ważna jest profilaktyka.
Przyszłam z córką, mąż już był rano. Jest to fajna, że tak powiem, zorganizowana taka no, inicjatywa. Myślę, że większość przychodni powinna takie coś organizować.
Podczas Białej Soboty bezpłatnie można było wykonać badanie wzroku, krwi, ciśnienia, słuchu audiometrem, badanie EKG z konsultacją medyczną, profilaktykę stomatologiczną, a także spotkać się z lekarzem rodzinnym.
Właśnie przyjechałem po to, żeby zbadać sobie oczy, bo mi zagraża operacja na prawe oko, mam zaćmę.
Okularki moje muszę zmienić. Się okazało, że są już niedobre. Nie są te wyniki. Wyniki są inne niż noszone okulary.
Jeden z organizatorów, Bartłomiej Szewski, jest zadowolony z zainteresowania badaniami. Zapowiada, że to na pewno nie koniec tego typu akcji.
Myślę, że staje się to już pomalutku naszą tradycją, że jeden lub dwa dni w roku takie są, kiedy można przyjść i odwiedzić nas w dzień wolny od pracy. I spodziewamy się, że nasza oferta skierowana dla pacjentów będzie stopniowo wzbogacana.
Medhouse podczas Białej Soboty odwiedziło około 100 osób. Coraz częściej ludzie chcą się badać. W ramach takich dni mogą to zrobić bezpłatnie, co jest tym ważne w czasach, w których po prostu nie opłaca się chorować.